Tutaj żeśmy sobie zapodali trzy młode. Są to gołębie z najwyższej półki. Perrier Noel, mistrz <clears throat> belgijski w lotach narodowych z Barcelony. Bodajże na pewno wygrał, z tego co się orientuję, loty dwa razy, a może i więcej. Nie będę tutaj przekłamywał. Widzą koledzy z tyłu gołębniki za moimi plecami. Tutaj można powiedzieć, że byłem w tych gołębnikach, no to wszystko jest prosto zrobione, czysto jest, wszystko jest po prostu no perfekcyjnie. I tu mamy gołąbkę o numerze trzysta jeden sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt jeden. Wybrałem sobie trzy gołębie. Tutaj Perrien mówi, że Noel mówi, że super gołębie wybrałem. Teraz tutaj właśnie żona wypisuje rodowody. Starsze małżeństwo. Kto zna gołębie Stichelbaut, to są właśnie gołębie linii Stichelbaut. Tutaj na tych gołębiach Koopman w krzyżówce z gołębiami swoimi wylatał mistrza w maratonie w Holandii. Najlepszy gołąb w Holandii to właśnie pochodzi z krzyżówki właśnie Perrier Noela. Także tutaj myślę, że gołębie bardzo dobre. Nie ma tych gołębi za dużo. Tutaj zadobyłem trzy te gołąbki, także myślę, że bardzo wartościowy materiał do rozpłodu. Tutaj mamy kolejnego gołębia. Numer gołębia to jest trzysta jeden sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć, dwudziesty pierwszy rok gołębi Perrier Noel, dwudziesty piąty, przepraszam. Bardzo ładne ptaki. Tutaj myślałem, że nic nie, nie zadobędę, bo pani mówi, że tutaj się trzeba umawiać. No ale ja tutaj, że tak powiem, działam starym sposobem, że tak powiem, wchodzę i mówię, że jestem przejazdem. Także widzą koledzy, że gołąbki bardzo dobre. Perrier Noel z najlepszych tutaj jego gołębi rozpłodowych te ptaki pochodzą. I tutaj mamy trzeciego gołąbka z tej linii właśnie Stichelbautów. Numer gołębia trzydzieści szesnaście czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Oryginalne gołębie Stichelbaut od Perrier Noela. Tutaj mamy przepiękne gołąbki. Tutaj bardzo dużo hodowców się zasila, też z Polski. Gołąbki brali <clears throat> hodowcy tutaj swojego czasu. Świętej pamięci Gach, bo jest właśnie od pana Gacha tutaj podarunek dla Perrier Noela, wisi na, wisi na ścianie, ale gołąbki są prześwietne, także myślę, że bardzo wartościowy materiał.
Gołębie mają rodowody. Tutaj można zobaczyć właśnie gołąbki, które latały właśnie czołowo wszystko gołębie Perrier Noela. Także tutaj myślę, że materiał jest po prostu nieziemski.
Cinque.
Major, major, tak? Major this pigeon. Tu właśnie też mama Majora gołębia, kolega pan Perrien, to już starszy pan, wiekowy. O, tutaj właśnie Major z linii właśnie Perrier Noel. I tutaj mamy nazwanego Majora, też właśnie z mieszanką Kopmana. Tutaj właśnie kolega Majora Rogala też ma, czy miał, bo go sprzedał. Także to jest, można powiedzieć, jest to linia, akurat ten gołąb linii Majora właśnie najlepszych właśnie gołębi Sztihelbaut. Także myślę, że tutaj zakup w Belgii zrobiłem bardzo dobry. Tu już dawno chciałem przyjechać, tu kiedyś byłem, brałem gołębie, które się mocno w krzyżówce tutaj w Polsce sprawdziły u jednego pana na wspólnym gołębniku. Także myślę, że materiał to właśnie tych gołębi Sztihelbaut to jest po prostu no, nieziemski. Także idziemy dalej. Trzeba tu będzie jeszcze raz odwiedzić pana, bo tak jak mówię, tu byłem kilka lat temu, zadobywałem te gołębie z tych linii, ale mówię, no jestem tutaj pod wrażeniem cały czas hodowli, bo państwo starsi, a no gołąbki prześwietne, wszystko jest wysprzątane na cacy, że aż miło wejść do gołębników, także no jest to, jest to super hodowla. Zresztą na jedna z lepszych w Belgii, jeżeli chodzi o długi dystans i lotowanie z Barcelony. Także zapraszam serdecznie. Życzę miłego, wszystkiego dobrego.
Veertig jaar.